Witam Was bardzo serdecznie. Jak już niektórzy widzieli na Instagramie na zdjęciach, mój mąż porządnie obrał mi indyka z kości. To znaczy indyka, no same piersi z indyka. No i tutaj dodatkowo mamy dwie takie fajne polędwiczki. E, tak, będziemy potrzebować dwie piersi z indyka, tak jak już powiedziałam, trochę masła, cytryny, miodu, oleju i przypraw. Zaczynamy. Pierwsze, kochani, co robimy, to porządnie myjemy cytrynę i sparzamy ją wrzątkiem, żeby nie było żadnych bakterii. Teraz bierzemy, obcinamy tą dupkę, ona będzie nam niepotrzebna i kroimy sobie dosłownie kilka plasterków cytrynki. Bierzemy jakąś miskę, może być plastikowa, tak jak i w moim przypadku. Wlewamy sobie trochę oleju. Teraz do tego oleju, zapomniałam na samym początku Wam powiedzieć, bierzemy cztery dosyć duże ząbki czosnku i ścieramy albo na tarce, albo po prostu przez praskę przeciśnijcie. Jak już mamy starty czosnek, dodajemy kilka kulek zioła angielskiego, dwa małe listki laurowe, ale z tymiankiem to już tak troszeczkę tylko. Mieszamy, żeby powstała taka marynata. Bierzemy nasze piersi z indyka i teraz panierujemy właśnie w tych wszystkich naszych przyprawach. Wszyściusieńkie. Tak, dokładnie, żeby przeszły wszystkimi tymi smakami. I tą polędwiczkę tak samo. Będzie dobre. Ok. I teraz gdzieniegdzie wkładamy kilka plasterków naszej cytryny. Na sam spód, pomiędzy, tak ze trzy plasterki cytryny wystarczy. Teraz to przykrywamy i wkładamy na całą noc do lodówki.
I tak jak powiedziałam, na całą noc wkładamy mięso do lodówki. U mnie, kochani, cała noc minęła. Ściągam sobie pokrywkę i całe to mięso z tą cytrynką, przyprawami przekładam do żaroodpornego naczynia. Ok, jak już widzicie, dwie piersi z indyka przełożyłam do żaroodpornego naczynia wraz z tą całą marynatą i cytrynką. Jedyne, co nie przełożyłam do żaroodpornego naczynia, to są te dwa małe kawałki mięska, które rzucę na, y, po prostu na, na grilla i usmażę osobno, ponieważ to jest tak delikatne mięso, że nie chcę, aby w środku było przesuszone, tylko żeby było naprawdę takie soczyste. Teraz co robimy? Bierzemy folię aluminiową, przykrywamy żaroodporne naczynie, rozgrzewamy piekarnik na trzysta siedemdziesiąt pięć stopni Fahrenheita i wkładamy nasze mięsko do pieczenia. A czas pieczenia podam Wam jak zwykle na samym końcu. Po czterdziestu minutach pieczenia indyka właśnie pod tą folią ściągamy te cytrynki. One już nie będą nam potrzebne. One już swoje aromaty i sok dały porządny. Bierzemy teraz, przekładamy nasze piersi z indyka na drugą stronę. No kurde, popuść się. I teraz od góry troszeczkę smarujemy tego indyka masełkiem. Jeszcze troszeczkę posypujemy papryczką, żeby ładnego koloru nabrał. Przykrywamy naszego indyka z powrotem folią aluminiową i pieczemy jeszcze tak piętnaście minut. A tak już, kochani, prezentują się upieczone piersi z indyka. U mnie piekły się w piekarniku pięćdziesiąt pięć minut, ale jak to wiadomo, każdy ma inny piekarnik, więc sprawdzajcie sobie już wasze piersi z indyka po czterdziestu pięciu minutach, czy są miękkie. I voilà. Mam nadzieję, że wypróbujecie przepisu, że Wam posmakuje, a ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam smacznego i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!